Historia, którą zaraz wam opowiem, wydarzyła się naprawdę. Nieważne kiedy i gdzie. Nieważne. Ważne, że mogła się przytrafić na przykład wam. Pawła znałam od zawsze. Mieszkaliśmy w jednym mieście, przy jednej ulicy, w jednym bloku, no i razem w podstawówce. I razem wylądowaliśmy w jednym gimnazjum. Cezarowi się spodoba.
No?
Ty. A jak panu Cześkowi też się spodoba?
Nie, no spoko, wiesz. Pan Czesiu nie jada takich kości. Nie? Zresztą Cezar zaraz zakopie i będzie po kłopocie, no.
A wiesz, że Cezariusz aportuje?
Aportuje.
No i tak fajnie się łasi.
Będę musiał to sprawdzić. Już myślałem, że go tego nie nauczę.
<laughs> Bo to ja go nauczyłam. Z nim trzeba ciepło i delikatnie.
Gdzie jesteś? O, ej. Chcesz się napić?
Jasne!
No chodź.
Zwariowałeś?
No co? Trzeba uzupełniać płyny w organizmie, nie?
Tak? Do tej pory uzupełniałeś płyny czymś innym.
Do tej pory, no. Ola, wyluzuj, jest impreza, nie?
Jak cię dyrektor przyłapie z tym piwem, to dopiero będziesz miał imprezę.
Spokojnie, no, wszystko jest pod kontrolą. Dobrym zwyczajem jest godnie nową porę roku przywitać, tak? No, a na topienie marzanny to chyba za stary jestem. W szkole mi się nie chce siedzieć, no to wymyśliliśmy powitalny bankiet. Zrywam się po drugiej lekcji zaraz. No oczywiście jesteś zaproszona, no. <laughs> Powitalny bankiet będzie w zupełnie innym miejscu.
Gdzie?
No i to też miała być niespodzianka, ale powiem ci, bo mnie zamęczysz. <laughs> Na budowie wieżowca.
Co?
Na 10. piętrze ognisko.
A pan Czesiu?
Świetnie pomyślane, nie? Prawdę mówiąc, mój pomysł.
Nie zrobisz tego.
Nie no, oczywiście, że zrobię, no.
Cezar was nie wpuści.
Jak to nie wpuści? No to chodź z nami, to go przytrzymasz, nie?
Jesteście w takim wieku tak zwanego podwyższonego ryzyka, kiedy możecie być narażeni na pokusę w postaci jednego kufla piwa, kieliszka wina. Ktoś może wam to proponować. Warto wiedzieć, jak alkohol wpływa na zachowanie człowieka, jakie grożą konsekwencje i co się dzieje na przykład z człowiekiem w waszym wieku.